Zadaj sobie pytanie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, kim Ty chciałbyś zostać, jakie są Twoje cele w dwa tysiące dwudziestym trzecim i czy jesteś w stanie tym tematem, którym się interesujesz, pomóc innym ludziom. Cześć, tutaj Zuza z ViralZone i serdecznie witam Cię w ostatnim odcinku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i tymczasem kończymy ten rok podsumowaniem, co było popularne, co działało w dwa tysiące dwudziestym drugim i czego możemy spodziewać się w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jakie nisze są najlepsze na dwa tysiące dwudziesty trzeci, co kiedyś było popularne, a co już nie jest popularne i jak zacząć od stycznia w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. Nie będzie to bardzo długi odcinek, ale mam nadzieję, że wartościowy, także zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Zacznijmy może od tego, co przyniósł nam dwa tysiące dwudziesty drugi. Generalnie był to rok inny niż poprzedni, jeżeli chodzi o TikToka. Coraz więcej osób z nisz innych niż tylko taniec, śpiew, muzyka i tak dalej zaczęło na TikToka wkraczać. Nie było to tylko lifestyle'owe nagrywanie, była to też wiedza, była to merytoryka. Także mm, kilka nisz dość fajnie rozwinęło się, nie tylko merytorycznych, na TikToku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jedną z tych nisz była nisza beauty. Generalnie była to nisza oscylująca właśnie w takich em, tego typu tematach kosmetycznych, paznokciowych, beauty, włosy, em, makijaż i tak dalej. I nie, wiele kont udało się bardzo fajnie e, tutaj wybić właśnie z tej niszy, a razem z inflacją przyszły też takie konta jak tanie zakupy, e, gdzie w jakim sklepie kupić coś taniej, na przykład zamienniki drogich, tanich kosmetyków to już było dawno temu, ale na przykład zamienniki drogiego masła, czy sprawdzanie zakupów w sklepie, w którym sklepie lepiej jest kupować, gdzie jest korzystniej, ile wydaje na zakupy przeciętna rodzina i tak dalej. To też były popularne tematy, szczególnie z, z nadejściem dość sporej inflacji. Dużym zainteresowaniem cieszyły się też tematy z organizowania swojego czasu, organizowania swoich wydatków, organizowania swojej pracy i tak dalej, i tak dalej. Coraz więcej osób zaczęło przychodzić ym, na TikToka y, pełnoletnich, także jest to już trochę starsza społeczność niż była y, w poprzednich latach, także cieszymy się, bo to nam tylko pokazuje, że TikTok się rozwija i że będą na TikToku także starsze osoby i jeszcze więcej ich będzie właściwie w następnych latach. W dwa tysiące dwudziestym drugim mniej zauważyłam takich lifestyle'owych kont. Y, oczywiście topowych influencerów zawsze jakby było gdzieś tam widać, ale takich typowo lifestyle'owych typu y, mój vlog wstaje dzisiaj rano o tej i o tej porze. Mm, widzę, że z YouTube'a też to odchodzi, aczkolwiek jeszcze sporo osób robi vlogi. Sporo osób zaczęło się interesować na przykład afirmacjami, rozwojem duchowym, rozwojem osobistym i z tego punktu przejdziemy sobie do nisz, które warto zacząć w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Jak wiemy, koniec roku i początek roku, nowego roku zarazem, są to takie momenty zmian świadomości, zmian swojego życia, zmiany lifestyle'u. Generalnie bardzo dużo osób interesuje się tematami rozwoju osobistego, motywacji, rozwoju duchowego. Także jeżeli chciałbyś, chciałabyś działać w tej niszy, jest to bardzo dobry czas z racji tego, że po prostu, tak jak wspomniałam, ludzie chcą z końcem, z początkiem nowego roku po prostu zmienić swoje życie, więc będą obserwować takie właśnie motywacyjne kanały, dużo kanałów o siłowni, bardzo dużo osób chce zacząć zdrowy styl życia, więc nie tylko kanały o siłowni, także kanały o zdrowym odżywianiu, o zamiennikach produktów niezdrowych na zdrowsze, o tym oczywiście jak organizować swój dzień, to dalej jakby jest na topie, coraz więcej osób się tym interesuje, jak planować swój budżet na nowy rok, jak planować wydatki miesięczne, to jakby są bardzo dobre tematy na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ciężko stwierdzić, co będzie popularne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale patrząc na to, co aktualnie rozwija się właśnie na TikToku, myślę, że wciąż będą to kanały rozwojowe, kanały wartościowe, z wartościową treścią, które faktycznie pokazują realne tipy, porady, jak coś zrobić, dają Ci rady na życie. Po prostu ludzie szukają tego, żeby ktoś zrobił taką comfort zone dla nich w pewnym miejscu w internecie. TikTok jest na ten, w ten sposób dobry, bo można odpowiadać tym ludziom na wideo odpowiedzi. Także myślę, że ym, tutaj tego typu tematy będą naprawdę na topie i możesz się nimi zająć, jeżeli ym, jesteś ciekawy, jak to może u Ciebie zadziałać. Jeżeli chcesz ruszyć na TikToku w dwa tysiące dwudziestym trzecim, oczywiście, że jest opcja, żeby się jeszcze wybić. To nie jest tak, że już limit wybitych kont się skończył. Dalej możesz zrobić świetne wyniki, świetne wyświetlenia, szczególnie jeżeli zrobisz coś innowacyjnego. Wybierz niszę, którą chcesz wybrać na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jeżeli jest to nisza, która ma dziesięć tysięcy ogólnie osób w tej niszy, a sto tysięcy, pamiętaj, że te wyświetlenia też mogą być inne. Pamiętaj o tym, żeby być bardzo autentycznym, żeby wyrażać siebie poprzez to, co tworzysz, bo ludzie niechętnie angażują się w treści osoby, która nie jest sobą, która po prostu udaje kogoś przed kamerą. Nie rób takich bardzo sztywnych treści, gdzie siedzisz po prostu w krawacie i mówisz. Raczej ludzie lubią spontaniczność, lubią taką autentyczność od twórców, których obserwują, więc nawet jeżeli prowadzisz jakiś kanał, który nie jest aż tak lifestyle'owy, tylko jest trochę bardziej poważny, to spróbuj mówić tak przystępnie dla ludzi, nie używaj jakiegoś bardzo skomplikowanego języka, pokaż siebie przez te filmy, które tworzysz. Myślę, że to pomoże twojej, Twoim odbiorcom odnaleźć Cię i tak naprawdę polubić od pierwszych Twoich filmów. Zadaj sobie pytanie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, kim Ty chciałbyś zostać, jakie są Twoje cele w dwa tysiące dwudziestym trzecim i czy jesteś w stanie tym tematem, którym się interesujesz, pomóc innym ludziom. Oczywiście wiadomo, że w pewnym momencie chciałbyś pewnie monetyzować te treści, chociaż nie zawsze, niektórzy robią po prostu to zwyczajnie ze względu na markę osobistą, Mm, więc jeżeli chcesz robić markę osobistą, pomyśl, jaką wartość możesz dać tym osobom i co może te osoby do Ciebie przyciągnąć, a jeżeli chcesz monetyzować to, mm, co będziesz robić, e, zastanów się, mm, jaki produkt może Ci w tym pomóc, albo jak przekazywać Twoje treści, żeby po prostu to przynosiło tę monetyzację. Pamiętaj, żeby nagrywać jak najbardziej jakościowe wideo, ale nie przesadzaj też z tym, bo czasem potrafisz się napracować nad bardzo, bardzo pięknym wideo, a ma ono mało wyświetleń. Ważne, żeby było po prostu autentyczne, żeby było Twoje, żeby mm, może nie było nawet idealnie dopracowane. Takie wideo też nie są jakieś super, em, wybijające się, żeby było po prostu Twoje. Możesz zacząć tworzyć na YouTubie i z tego wycinać później treści. Generalnie podsumowując, raczej skupiłabym się na treściach ze zdrowym lifestylem, z lifestylem na siłowni, z um, jakimś zdrowym odżywianiem, z motywacją. Możesz tworzyć cytaty motywacyjne. To na początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie najlepsze. Pamiętaj, że ludzie chcą zmieniać swoje życie. Żeby Twoje treści się wybijały, musisz być osobą autentyczną, musisz być osobą ekspercką, musisz kreować się jako eksperta. Musisz na pewno być dość spontaniczny, pokazywać swoje życie, pokazywać to, co robisz i musisz po prostu zadać sobie pytanie, co ja zrobię, żeby być autentycznym, żeby ludzie chcieli mnie oglądać i co mogę tym ludziom dać, żeby realnie zmieniło to ich życie bądź wpłynęło na to życie, szczególnie na początku roku. Daj koniecznie znać, co o tym sądzisz, czy planujesz zacząć z TikTokiem w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czy już zacząłeś z TikTokiem wcześniej. Daj znać, jak Ci idzie i widzimy się już w nowym roku w następnym odcinku. Dzięki wielkie, do zobaczenia, cześć!